MMA to dla mnie sport, gdzie mogę się w pełni realizować. Jeżeli ktoś chce mnie wyzwać, to tylko i wyłącznie na zasadach MMA w ringu. Sportami walki zajmuję się od 16 roku życia. Najpierw było to karate i z czasem wpadły mi w ręce odcinki z pierwszych zawodów UFC, które odbywały się w Stanach Zjednoczonych na początku lat 90. Było to coś, co chciałem robić i po prostu tak zaczęła się moja przygoda z MMA. Myślę, że dzisiaj śmiało mogę stwierdzić, że MMA jest moim sposobem na życie, o którym zawsze marzyłem. Nie mogłem sobie lepszego patentu na życie wymyślić, bo robię to, co lubię, realizuję się w tym, co lubię robić, sprawdzam się. Jest zapotrzebowanie na moją osobę na startach, nie tylko na galach w Polsce, ale i za granicą. Mogę śmiało stwierdzić, że w życiu mi się udało. Dla mnie jest samym sukcesem jest to, że robię to, co lubię i mogę z tego żyć. Dla mnie kompletny zawodnik MMA to taki, który poradzi sobie w stójce, poradzi sobie w klinczu i zapasach i umiejętnie poradzi sobie w parterze. I to jest kompletny zawodnik. Współczesne MMA wygląda tak, że jeżeli jesteś słabszy albo czujesz się słaby w tych płaszczyznach, to musisz robić wszystko, żeby te płaszczyzny poprawić. Ja będę unikał walki w parterze, ponieważ nie chcę zanudzić mojej publiczności 5 listopada na gali MMA Attack.